Siemano, witajcie, ja jestem Kuba, czyli SKIRO, a dzisiaj Fortnite, Fortnite, Fortnite. Dobra, tak całkiem serio to na dzisiejszym filmie będę testował ostatnie update'y i zmiany w Fortnite, między innymi właśnie tą zmianę na mapie. Raz już tu byłem, ale szybko zginąłem, dlatego nagrywam to jeszcze raz, żeby ta pierwsza gierka wyszła całkiem spoko. I w ogóle to jest mój strój na Halloween, w sensie, bo każdy zakłada jakiś skull trooper i tak dalej, a ja założyłem sobie strój lamy. I w ogóle ostatnio dosyć mało grałem w Fortnite'a, w sumie to nie grałem od nagrywania ostatniego odcinka, więc całkiem sporo. A to dlatego, że wystartowałem mój nowy serwer w Minecrafcie i gram tam z widzami, więc was zapraszam. IP macie w opisie, a tak w ogóle to wbijajcie na moje streamy, ponieważ możecie pograć i przy okazji pogadać ze mną na żywo, co nie? Ale w sumie poza streamami też gram, więc po prostu wbijajcie na serwer i grajcie. To jest taki free build, tylko że ja działki daję samemu, tak żeby to tak po prostu było, taki miał klimacik, co nie? W ogóle totalnie nie mam pojęcia, co się robi na tej miejscówce. Tutaj jest jakaś postać, nie wiem, czy ona daje jakieś mityczne itemy, czy cokolwiek. Tego jeszcze nie odkryłem, ale zakładam, że pewnie tak, bo coś tam słyszałem o nowych itemach mitycznych i w ogóle przez granie w Minecraft mój aim jest jeszcze gorszy. Jak był zły, to teraz jest jeszcze gorszy, co nie? W ogóle cała miejscówka jest zbudowana tak jakby z małych Kevinów, tak mi się wydaje. Strzelałem się pode mną. Halo? Halo? Tutaj jest ktoś? Nie, nie mogę trafić, nie mogę trafić. Dobra, zlatuję tam. Siema. A weź go traf. Weź go traf, dobra, mamy go. Ty, słyszę gościa, słyszę gościa. Uciekam, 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 uciekam. Ty! Odbij mnie! Ja nie mogę. A ja chcę od tego się jeszcze odbić. Nie, uciekam stąd, uciekam. To jest chyba safe miejsce. Ej, miejscóweczka ładna. Ładna, taka przyjemna. Uff, dobra, dalej żyję, ale to jest kwestia czasu. Tym bardziej jak ja nie mam pompy, co nie? Ty, a to co to? Dobra, to też wszystko mnie tutaj wybija. Wszystko na tej miejscówce mnie wybija. Tutaj musi być pompa. O, ty dynietnica, co ty dajesz? Tutaj mam gościa. Tutaj na 100% w środku jest gościu. Dobra. <gasps> Ja żyję! Nie mam pojęcia, jak ja przeżyłem z takiej wysokości, nawet nie straciłem HP. Jak na razie tylko jeden frag, skinek nie oddaję, może zaraz go zmienimy, bo jak na razie, nie wiem, dziwnie się gra ogólnie takimi dużymi skinami, przynajmniej dla mnie. Dobra, dostał sporo. Patrzcie, co teraz robię. Patrzcie, co teraz robię. Siema. Jesteś kasowany, jesteś kasowany teraz. Mamy go, mamy go! Dobra, skinek jednak oddaję, jednak jest git. Jeszcze przez te dźwięki na tej miejscówce czuję się taki dziwnie spokojny, nie mam pojęcia dlaczego, tak jest mega spokojnie, A, tego się nie da użyć. Ja nie mogę. Dalej nie wiem, jak to działa. A to daje jakiś item? Halo? <gasps> Gościu. Dobra, zróbmy coś takiego. Teraz zróbmy tak. O. Czekam na niego. Ty, czy on spadł? Czy on spadł? Tutaj jest. Dobra. Dostał. Mamy to, mamy to. Teraz mu wbijam na plecy tędy.
Ty, nie da się, nie da się, nie da się. Dobra, tak to robię. Gdzieś mi ucieka cały czas, gdzieś mi cały czas ucieka. Słyszę kroki, ale nie mam pojęcia gdzie. Nie wiem, nie wiem, ta miejscówka jest dziwna. Znając życie, jego już tutaj dawno nie ma, po prostu sobie uciekł. Słyszę tam gracza. Jest ziomeczek, jest ziomeczek. To jakiś inny, ale... Siema. Dobra, ja myślałem, że on będzie mniej troszeczkę ogarniał. Mamy go. Kolejny mnie podjeżdża, ale na chillku zdążę chyba wszystko załadować, co nie? Nie, to nie tak miało wyglądać, to nie tak miało wyglądać. Ja nie mam już matca. Koniec matca. No to chyba GG. Chyba że użyję... Pada! Czemu tu pada się nie da użyć? Opcji jest kilka i na przykład mogę go zaraz pokonać. No, dawaj. No nie. Mamy go, mamy go. Nie, tak blisko 6 HP. Nowa miejscówka, nową miejscówką, ale bym chciał jeszcze znaleźć tą nową, ulepszoną M-kę, bo chyba coś takiego jest teraz w gierce. Jeszcze tego nie zdobyłem ani razu w poprzednim meczu. I dokładnie ten budynek, ta budowla, to jest miejsce, gdzie znajduję tą broń. Albo i nie, bo ktoś wyląduje pierwszy. Schowałem się w krzaku. On myśli, że ja broni nie mam. Tak mi się wydaje. Biegnie sobie bananek. Na szczęście pokonałem go i prawie nie żyje, prawie nie żyje, prawie nie żyje, prawie nie żyje. Dobra, już nie żyje. Żyje? Żyje. U, jest ta broń, jest ta broń. Dobra, bierzemy to. Teraz, żeby tylko nie zginąć. Dobra, jem sobie kapustę, no bo co ja innego mam robić? S? 100 HP? Wow, jak to zasuwa, ale odrzut też ma potężny. Miotła jeszcze, dobra, bierzemy miotłę. Ale że miotła, dobra, używam jej. Ktoś tu leci, ktoś tu leci, ktoś tu leci, ktoś tu leci. Do krzaczka i mam przewagę, mam przewagę, nie mam przewagi. Bo nie wiem, jak się z tego strzela. Dobra, dobra, z tego po prostu trzeba nawalać. Ewentualnie celować w heada pierwszym strzałem. Ej, mało dodaję w heada. Spodziewałem się troszeczkę większych obrażeń. Dobra. Tutaj spokój i precyzja robi robotę. A ja nie mam żadnych materiałów. To jest słaba sprawa. Dobra, zróbmy coś takiego i ucieknijmy. Na chatę, tutaj będzie lepiej się klepać, w razie czego. No szybciej, no czemu się nie chowasz? Czemu tak długo to rozwalam? On tu już leci. On tu już leci, co? On już tu przeleciał. Widziałem go. Przed chwilą go widziałem. Jak to strzela! Ja zginąłem od tego. Dlaczego te granaty nie poleciały tam dalej? Przecież nie wiem, jak one się zblokowały. Ej, dobra, teraz gram last giereczkę, ponieważ jestem głodny i muszę coś zjeść. Może to dlatego mi dzisiaj nie idzie, bo jestem po prostu głodny. To jest jakaś myśl, bo pamiętam, że na jednym z ostatnich filmów zjadłem przed nagrywaniem i całkiem dobrze mi szło. Jaki to w ogóle wystrój jest halloweenowy. Dobra, let's go, pompa, pompa pierwszej, no lepiej być nie mogło, tak szczerze, jeszcze PMik. O, to ciekawe, trochę nawet straszne bym powiedział. To nie oszukujmy się, że to jest chata, w której ktoś musi być. Tak mi się wydaje.
Albo i nie. Ale dobra, teraz mam pewność, że wszyscy z całej miejscówki wiedzą, że tu jestem. Oj tak, husze podwójne. No nie tym razem, dobra, strzelają się, ktoś się tam strzela. Albo strzela nawet do mnie. Gdzie jesteś, kumpel? Tam jest. Dobra, to jest bot jakiś. Dobra, tam jest ziomek, tam jest ziomek na jakimś duszku. W środku jest, w środku. Dobra, robimy tak, robimy tak, robimy tak, robimy tak. Dostał. Siema. Wbijam się do środka. Czy ja prawie zginąłem? Mamy go. Kociane krańce to ja omijam, bo tu jest ta kula dziwna i może polećmy na nową miejscówkę znowu. Lama, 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 ale chyba... Nie wiem, czy warto. Z jednej strony warto, z drugiej strony no nie wiem. No dawaj, stój. Proszę, oddaj, oddaj w itemach. Bo mi się zaraz samo do tego kończy. Dobra. Mam ją, mam ją, mam ją, mam ją. Tam się strzelają, dobra, no to lecimy. Chyba że jakiś kolapsik? Albo ziomek do mnie leci, nie wiem, nie wiem, co tu się dzieje. Tam się jeszcze strzelają. Nie wiem gdzie, ale jakoś przede mną. Ok, tutaj nikogo nie ma. Dobra, ja strzelam, po prostu strzelam do góry i w końcu ktoś tutaj przyjdzie. Dobra, zrobię tak, zrobię tak. Miało to trochę inaczej wyjść, wiecie? Słyszałem jego budowanie. Jest, ale nie wiem gdzie, tam jest. Już myślałem, że z pleców strzela. A nie, myślałem, że się zeskoczył, ale to ten promień mi tak go zasłonił. Dobra, podjeżdżam, podjeżdżam. A! Jednak z pleców też ktoś jest. Jakoś inaczej, tak? No nie gadaj. No chyba se żartujesz. No chyba se żartujesz. Dobra, tutaj robimy tak, tutaj robimy tak. Podwójny fake. Wybijamy sobie tędy. Do niego. A, jego tam nie było. Ale mi się gierka tutaj ścina. Teraz bezpiecznie muszę to edytować. I go wysadzamy. Proszę, niech on spadnie. Spadł chyba, co? Jest pode mną. Znowu go wybuchnąłem. Znowu go rozwalę. Siema, byczku. Nie dostał. Wyskoczył, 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 wyskoczył. Uciekam, uciekam. Teraz czekam na niego. Aż tu zeskoczy. Nie! Chciałem kawałek dalej, no. Dynietnica jest spoko, ale nie w moich rękach. Dobra, to by było na tyle, papa, no i cześć.